W dzisiejszym Topcaście gościmy pana Piotra Rachwalskiego, prezesa P K S w Słupsku. Dzień dobry, panie prezesie.
Dobry. Tak.
Niedawno w trakcie spotkania transportowego Obserwatorium Badawczego wzięliśmy na warsztat transport regionalny, szczególnie transport autobusowy. I pojawiło nam się tam kilka różnych czynników, które wpływają na to, dlaczego ten transport w Polsce cały czas boryka się z problemami, pomimo różnych pozytywnych aspektów jego funkcjonowania również. Ale nawet biorąc pod uwagę wszystkie bariery formalne, prawne, czy to nie jest tak, że największą barierą pozostaje świadomość po stronie samorządów, które są potencjalnym organizatorem tego transportu?
Z całą pewnością myślę, że i świadomość samorządowców, ale też świadomość mieszkańców, którzy przez lata byli troszkę tak fałszywie, żyli w fałszywym przekonaniu, że ten transport powinna, że tak powiem, zarządzać nim tak zwana niewidzialna ręka rynku, czyli że powinien się sam organizować i zaspokajany być przez właśnie działające na wolnym rynku firmy przewozowe. Ten model w zasadzie nigdy na świecie się nie sprawdza, więc również nie sprawdził się w przypadku właśnie tego transportu. Ale wróćmy do samorządów, ponieważ jedną rzeczą jest oczywiście wola mieszkańców czy, czy chęci, z drugą stroną ich egzemplifikacją i, i wyrażeniem i, i wdrażaniem musi się zająć samorząd, który to, warto przypomnieć, od roku już dziewięćdziesiątego ma w zadaniach swoich wpisane bardzo górne zadanie pod tytułem organizacja transportu zbiorowego na terenie swoim, czyli powiaty mają to wpisane, województwa mają to wpisane i oczywiście gminy również mają takie zadanie w ustawie z dziewięćdziesiątego roku z ósmego marca o samorządzie terytorialnym. Tyle, że w przeciwieństwie do na przykład takiego zadania jak organizacja sieci szkół, nie ma tutaj obligatoryjności. Nie mamy wprost jak gdyby zapisanych pewnych czy standardów, czy, czy w innych przepisach określonych reguł dotyczących uruchomienia tego transportu. W związku z czym, jeśli nie jest to obligatoryjnie wpisane, konkretne, powiedzmy, nie wiem, formy organizacji tego transportu, jeśli nie jest to obligatoryjnie zadanie przypisane do danego samorządu, tylko jak przypomnę, jest to wpisane wszystkim, a jak wiemy, no wszyscy, czyli nikt, to samorządowcy, którzy, to trzeba powiedzieć, w Polsce doskonale sobie radzą z różnymi zadaniami, które mają przeznaczone do wykonania i zwykle lepiej lub gorzej, ale zazwyczaj lepiej radzą sobie z tymi zadaniami, często przekazywanymi przez państwo lub tymi, które pojawiają się w ramach jakichś tam czy zadań, czy nawet sytuacji nadzwyczajnych.
Tak w temacie transportu, jeśli mogą się nim nie zajmować, to robią wszystko, żeby się nim po prostu nie zajmować, ponieważ nie mają wprost tego zadania, wiedzą, że ewentualne dofinansowanie nie jest pełne i z całą pewnością będzie wymagało jakichś dopłat z ich budżetów. Tak długo jak mogą, będą starali się tego unikać, by nie odpowiadać za skargi podróżnych na opóźniony autobus, czy nieuprzejmego kierowcę, czy też brak połączeń. To jest oczywiście, wydaje się, jak gdyby taka <laughs> naturalna cecha każdego, nie, nie tylko człowieka, ale przede wszystkim instytucji, że jeśli nie będzie musiała się tym zajmować, będzie starała się tym nie zajmować, cedując to na innych i znajdując uzasadnienia i usprawiedliwienia, które też częściowo, tak jak powiedziałem, przez ostatnie lata istniały. Ponieważ ten transport w formie czy to busów, czy mniej lub bardziej rozwiniętej sieci jakiejś wyższej kategorii połączeń autobusowych jakoś tam od lat dziewięćdziesiątych istniał. W ostatnich latach oczywiście głównie, można powiedzieć, się zwijał, czyli, czyli raczej ta oferta nie była budowana, a raczej ograniczana. I samorząd wprost niezobowiązany do działań w tym temacie starał się tego nie robić. Co musieli zrobić, to robili. Zazwyczaj uchwalano usta- uchwałę dotyczącą sieci przystanków, zasad ich udostępniania, to co z innych przepisów wprost wynika lub co wynikało z wniosków, które były do nich kierowane, na przykład o wydanie zgody na korzystanie z przystanków, ewentualnej opłatności za korzystanie z tych przystanków i te inne rzeczy, które zostały szczegółowo określone w ustawie. Nieliczne samorządy decydowały się skorzystać z istniejących rozwiązań prawnych i z ustawy, która można powiedzieć do ostatnich lat, od dziesięciu lat uchwalona, a nie, która nie weszła de facto w życie, czyli ustawa o publicznym transporcie zbiorowym, była martwa do czasu tak naprawdę powołania Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych, który dał jakieś pierwsze narzędzia finansowe, by z zapisów tej ustawy korzystać. Także tutaj można powiedzieć przy takim istniejącym stanie prawnym i też świadomości, też trzeba powiedzieć, tutaj będę trochę adwokatem diabła i będę starał się wytłumaczyć i bronić samorządowców, z którymi mam bardzo duży kontakt i na co dzień, na co dzień pracuję. Bardzo często jest to po prostu też brak wiedzy i doświadczenia w tym temacie. Tutaj trzeba powiedzieć, że no nie mamy szkół, nie mamy, nie mamy kadr, które by kształciły się w zakresie organizacji tego transportu na poziomie gmin czy powiatów. I to często powoduje, tak jak mamy już, nie wiem, kursy czy szkolenia z zakresu finansów samorządowych dla, nie wiem, skarbniczek czy skarbników gmin, czy jakichś innych zadań, które mają zlecone Mamy tu pewnie szkoły, uczelnie wyższe, studia podyplomowe i inne. Tak w temacie transportu i jego organizacji na terenie placówek samorządowych zazwyczaj nie mamy, nie mamy fachowców. To zadanie często przykleja się gdzieś do typu Wydziału Dróg czy innego wydziału dotyczącego zajmującego się twardą infrastrukturą. Niekoniecznie ma to jak gdyby później przełożenie w odpowiedniej jakości. Więc jeśli nie ma nacisków ze strony mieszkańców, a tych nie ma, ponieważ też nie mają świadomości tego, kto w tej chwili tak naprawdę za ten transport odpowiada, troszeczkę na terenie wielu powiatów istnieje taka świadomość, że no cóż, po prostu ta usługa publiczna już jest w zaniku i ona już jak gdyby nie będzie się rozwijać, jak gdyby czasami niektórzy wręcz samorządowcy próbują tak to przedstawiać, że to jest już jakaś przeszłość zamierzchła i teraz każdy ma samochód lub będzie miał wkrótce. I samorządowcy skupiają się na tym, na czym się znają, na przykład znają się dobrze na właśnie budowie infrastruktury. Zdobędą i przerobią wszystkie możliwe środki, jakie będą na drogi czy chodniki i tutaj są w tym bardzo sprawni. Niestety już nie patrzą na to, jak one będą wykorzystane, czyli do jakich grup ta pomoc de facto publiczna trafi. Bo trafi ona tylko do tych zdrowych i, i, i sprawnych i w miarę majętnych właścicieli samochodów. Niestety tego typu myślenie, czyli budowa tylko nowych dróg bez zapewnienia na nich minimalnej chociażby oferty transportowej, powoduje, że niestety nie jesteśmy w stanie realnie walczyć z wykluczeniem komunikacyjnym.
Czyli na pewno do sukcesu takiego regionalnego systemu, czy też mini systemu transportu potrzeba świadomego organizatora, potrzeba na pewno pieniędzy, te są w jakiejś formie dostępne w Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych, potrzeba dobrej oferty, czy czegoś jeszcze?
Tak jak wspomnieliśmy, pewnych zmian prawnych, które ustalą pewne standardy, z całą pewnością to należałoby wprowadzić, czyli chociażby zobowiązanie tych samorządów do sporządzenia planów transportowych w jakimś tam określonych regułach, określonych ustawą czy, czy, czy rozporządzeniem, za czym będzie, będą możliwy dostęp do środków finansowych, ale oprócz tych rzeczy, tej świadomości, wiedzy i ram prawnych, no również ważna jest ta chęć. To trzeba wiedzieć, że jeszcze trzeba by tego chcieć. Tak jak wspomniałem, bardzo często no spotykam się z tym niestety, że, że traktuje się ten transport jako taką, no tak, no jeszcze nie wszyscy mamy samochody, więc, więc ktoś tu musi jednak jeszcze z tych autobusów korzystać, w takim znaczeniu, że jeszcze i, i, i jest to takie jak gdyby coś, czego nie mamy się czym chwalić, jak gdyby, a wręcz jak gdyby postrzegane to czasem jest jak, jako coś wstydliwego, czyli odwrotnie zupełnie niż dzieje się to w krajach cywilizowanych, gdzie właśnie ten transport jest synonimem, wręcz wyznacznikiem pewnego rozwoju. I tutaj to pewnie jakaś duża praca jest na temat, na temat tego zrozumienia, ale najprościej jest to oczywiście jak robić. Nie jestem fanem rozwiązań odgórnych, jednakże pewne standardy państwo, przeznaczając środki chociażby w funduszu, powinno wymagać. Jednakże, co jest też bardzo ważne, zrozumienie kwestii kosztów w transporcie, czyli tego, byśmy nie patrzyli na transport w perspektywie budżetu jednorocznego. A tak działa samorząd. Budżet ustalany jest mniej więcej we wrześniu, październiku na przyszły rok i zamyka się w tym przyszłym roku. Przy umowach jednorocznych nie zorganizujemy dobrego transportu. Możemy to traktować jako jakieś awaryjne rozwiązanie, ale przy pewnej specyfice, którą ma transport, czyli stosunkowo wysokim progu wejścia, bo musimy kupić tabor, musimy zorganizować biura, musimy zorganizować serwis. Nijak się to w budżecie jednorocznym, mówiąc krótko, nie zepnie. By to mogło się spinać, no to możemy tylko niestety traktować to jako jakieś rozwiązanie sub, substandard, czyli jakieś tanie rozwiązanie, które, które możemy zastosować, czyli używać autobusów dwudziestoletnich, już stosunkowo zdekapitalizowanych, gdzie, gdzie ten próg wejścia będzie niski, ponieważ inaczej przy tak krótkich umowach no, ryzyko jest zbyt duże, byśmy e, jako przewoźnicy mogli ryzykować inwestycje, e, czy nawet jako samorząd, jeśli chciałby sam to wykonywać, bo też jest taka możliwość, e, inwestowanie w tego typu, e, można powiedzieć, sieć połączeń, w związku z czym konieczne jest jak najszybciej, to w zasadzie główny priorytet w tej chwili, to oprócz ewentualnej korekty wysokości tych środków, które są przeznaczane z Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych, to przede wszystkim możliwość zawierania umów wieloletnich. To jest, wydaje się, głównym w tej chwili ogranicznikiem rozwoju w odpowiednim standardzie organizowanej sieci połączeń na tych terenach poza miastami. Bo umówmy się, miasta sobie z tym radzą. Tutaj transport miejski, mimo że nie ma on takiego wsparcia, jeśli chodzi o same dopłaty do wozokilometra, czy nie ma wsparcia w postaci refundacji ulg ustawowych, to jednak przez lata wspierany chociażby środkami unijnymi tutaj, również za pomocą cuptów przekazywanymi, to widać i to jest bardzo dobre oczywiście, bo to jest dobra wizytówka każdego miasta. Jeśli ma nowoczesny transport miejski, to jest widoczne nie tylko dla tych, co z niego korzystają, ale również dla tych, którzy nawet nie korzystając, jadą w samochodzie i widzą te, te nowoczesne tramwaje czy autobusy. I z całą pewnością jest to ten, widać to ten sukces w temacie miast. Przydałoby się rozszerzyć tego typu dobre, nowoczesne rozwiązania również na tereny wiejskie, gdzie organizacja tego transportu jest dużo trudniejsza jednak, bo to są tereny o mniejszej gęstości zaludnienia, dłuższych trasach komunikacyjnych, a dużo mniejszej liczbie potencjalnych pasażerów, przy czym tym bardziej jest tam ważne to społecznie, by ten transport organizować.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem w TOBcaście był pan Piotr Rachwalski, prezes P K S w Słupsku. Dziękuję bardzo, panie prezesie, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.